To będzie podsumowanie całej tej awantury wokół wniosku o areszt dla Marcina Romanowskiego. Przypomnijmy. Sejm uchylił immunitet, zgodził się na zatrzymanie posła, poseł został zatrzymany, ale sąd uznał, że nadal go chroni immunitet członka Zgromadzenia Parlamentarnego Rady Europy. Przypomnę, że Rada Europy to nie instytucja Unii Europejskiej, tylko o wiele szersza organizacja w Strasburgu. W każdym razie sąd pierwszej instancji uznał, że ten immunitet jest w mocy. Zresztą uznał tak na bazie listu z władz Zgromadzenia Parlamentarnego. Zrobiła się wielka awantura, pojawiły się oskarżenia o kompromitację prokuratury, że nie dopilnowała tej sprawy. Prokuratura twierdziła, że miała ekspertyzy, które wskazywały, iż ten immunitet ze Zgromadzenia Narodowego nie obowiązuje akurat w przypadku tych zarzutów i tego momentu i tego przypadku posła Romanowskiego, no ale sąd uznał inaczej. Jeśli chodzi o prokuraturę, rzeczywiście ani minister sprawiedliwości Adam Bodnar, ani prokurator krajowy Dariusz Korneluk nie potrafili przekonująco odpowiedzieć na pytanie, dlaczego zamiast zamawiać ekspertyzy, choć oczywiście też można było je zamówić, po prostu nie spytali władz Zgromadzenia Parlamentarnego Rady Europy, jak się sprawa ma z tym immunitetem i nie powiadomili tego zgromadzenia, że takie są okoliczności zatrzymania, takie są zarzuty i mogli poczekać wtedy na opinię władz, żeby unikać tej sytuacji, która właśnie dzisiaj ma miejsce, kiedy Marcin Romanowski triumfuje, ponieważ natychmiast został uwolniony i teraz razem z posłami PiS mówi o wielkiej kompromitacji prokuratury, a także o kompromitacji międzynarodowej Polski. Więc na to pytanie prokurator nie odpowiedział. Ja jednak zwracam uwagę, niezależnie od tego, że trzeba uznać tutaj ten błąd i przegraną prokuratury, muszę uznać kilka rzeczy. Po pierwsze, faktem jest, że jest wiele interpretacji prawa, które wskazują, że absolutnie immunitet zgromadzenia w tym przypadku nie obowiązuje. W związku z tym nie wiem, co wydarzy się w sądzie drugiej instancji. Nie wiem, co władze Zgromadzenia Parlamentarnego odpowiedzą na list prokuratury, jeżeli poznają dokładne okoliczności tej sprawy. Być może to pismo wtedy będzie wyglądało inaczej. Być może będzie przedstawione w sądzie drugiej instancji, który może rozpatrywać odwołanie prokuratury. Tego nie wiem, więc sprawa jest nadal otwarta.
A druga sprawa, nie przywiązuję aż tak dużej wagi do tego wydarzenia, jak inni komentatorzy. Dlaczego? Dlatego, że z mojego punktu widzenia co innego jest istotne. Dla mnie istotne jest to, co się wydarzy w ciągu najbliższych miesięcy, a może i lat. A mianowicie, czy ta prokuratura będzie w stanie napisać akt oskarżenia przekonywujący i czy ten akt oskarżenia wystarczy do tego, żeby sąd skazał Marcina Romanowskiego. To jest kluczowe, bo ja przypominam, że prokuratura Ziobry po 2015 roku masowo zatrzymywała albo stawiała zarzuty rozlicznym urzędnikom rządu PO-PSL. Po czym te śledztwa się ciągnęły i właściwie nic z nich nie wynikało, ponieważ prokuratura nie była w stanie napisać aktu oskarżenia. Nawet po 8 latach te akty nie powstawały. Podam taki przykład, choć może to nie było 8 lat, ale krótszy okres, że PiS ciągle wyciąga sprawę Włodzimierza Karpińskiego, który został przez PiS oskarżony o korupcję. Tyle tylko, że no właśnie, nie powstał akt oskarżenia, a to jest bezwzględny warunek do tego, żeby sprawa rozpoczęła się w sądzie. Więc to jest kluczowe w sprawie Romanowskiego. Akt oskarżenia i wyrok sądu w tej sprawie. Czy rzeczywiście sędziowie uznają wszystkie zarzuty, które sformułowała prokuratura? Więc czekam spokojnie, bo wiem, że takie sprawy nie zapadają szybko, choć wolałabym, aby sądy działały sprawniej, ale to w tej sprawie wydaje się kluczowe. Uważam też, że gdyby premier Donald Tusk podejmował decyzje takie jak na przykład, nie wiem, dymisja ministra Bodnara czy dymisja prokuratora Korneluka, to by popełnił błąd, dlatego że ta jedna wpadka nie powinna przesądzać o tym, że te osoby powinny opuścić stanowiska z jednego prostego powodu. Naprawdę jest masa spraw w trakcie i trzeba po prostu ten wątek dociągnąć do końca, wyjaśnić. Być może na końcu trzeba będzie wystąpić o uchylenie immunitetu w Zgromadzeniu Parlamentarnym Rady Europy. No nie chce mi się wierzyć, żeby Rada Europy broniła osób, wobec których formułowane są tak poważne zarzuty, które absolutnie nie są związane z działalnością w tejże Radzie Europy. Więc podchodzę do tego spokojnie i czekam po prostu na dalszy bieg wydarzeń.
Bo uważam, że co innego w tej sprawie jest ważne. Tak samo jak ważne jest to, bo minister Bodnar wyszedł na konferencji prasowej i przedstawił 20 spraw, które się toczą w sprawie nieprawidłowości za rządów Prawa i Sprawiedliwości. I tu też ten sam postulat. Chcę zobaczyć, czy prokuratura jest w stanie napisać akt oskarżenia i czy ten akt oskarżenia obroni się w sądzie. I z tego będziemy rozliczać obecną koalicję. Na ile miała rację, na ile ścigała rzeczywiście skutecznie jakieś patologie, czy też może nie poradziła sobie z tym, a może nie miała racji, stawiając takie, a nie inne zarzuty. I to jest najważniejsze. Ale tutaj mała dygresja i ciekawostka, bo bardzo mnie rozbawił filmik, na którym niezłomna Justyna Dobrosz-Oracz, bo Justyna oczywiście nie odpuszcza, przyszła na konferencję ziobrystów zaraz po uwolnieniu Romanowskiego, wtedy kiedy oni usiłowali właśnie triumfować, jak tutaj załatwili prokuraturę Bodnara. I Justyna zadała im proste pytanie. No panowie, rozumiem, że zmieniliście zdanie, bo jak Zbigniew Ziobro był ministrem sprawiedliwości, to właśnie postanowił zwrócić się do Trybunału Konstytucyjnego, żeby skontrolował Konwencję o ochronie praw człowieka i podstawowych wolności, nazywanych Konwencją Europejską. To jest taka umowa międzynarodowa, która obowiązuje w 47 państwach Rady Europy i Polska ratyfikowała ją w latach 90. Dlaczego Ziobro chciał się skarżyć na tę konwencję Rady Europy, która po prostu miała gwarantować prawo do sprawiedliwego, niezawisłego sądu? No dlatego, że mu się nie spodobało to, że trzykrotnie Trybunał w Strasburgu stwierdził naruszenie prawa do rzetelnego procesu przez Polskę i dlatego Ziobro postanowił użyć Trybunału Przyłębskiej do tego, żeby tę Radę Europy spacyfikować. A dzisiaj proszę bardzo, jak trwoga, to biegniemy do Rady Europy i żądamy rzetelnego postępowania i przestrzegania procedur. No więc jak Justyna zadała to pytanie, to scena była bardzo śmieszna, dlatego że Romanowski od razu abdykował i <laughs> powiedział, że nie zna sprawy. No a biedny Sebastian Kaleta próbował się bronić, ale dosyć nieudolnie, bo najprawdopodobniej też nie pamiętał szczegółów tej sprawy. Oczywiście w tej całej historii chodziło o to, że Ziobro narzekał na Strasburg za to, że Strasburg wskazywał nieprawidłowe powołanie członków Trybunału Julii Przyłębskiej. Tego to dotyczyło. Ale sprawa jest i tak dokładnie taka, jak ją przedstawiała właśnie Justyna, to znaczy najpierw atakowali Radę Europy, a teraz biegną do niej po pomoc i myślą, że to zagwarantuje im jakieś prawa w procesie w Polsce.
Innymi słowy, wcześniej krzyczeli ulica zagranica, a teraz proszę bardzo, sami na tę zagranicę lecą, żeby się jakoś bronić i używają do tego kruczków prawnych. I druga sprawa, przypomnę, że Przemysław Czarnek jeszcze w zeszłym tygodniu ogłosił spisek, że minister Bodnar już wyznaczył sędzię, która będzie rozpatrywać wniosek aresztowy Marcina Romanowskiego i że to jest członkini Iustitii i na pewno ma za zadanie ten areszt klepnąć. No i co się stało? Pani sędzia zdecydowała inaczej i cała spiskowa teoria Czarnka runęła w gruzy. No ale oczywiście PiS tym takimi drobiazgami się nie przejmuje. Ważne jest to, że sędzia podjęła taką decyzję, możemy się z nią nie zgadzać, możemy mieć wątpliwości prawne, ale należy ją respektować, a już na pewno nie ma tego okropnego zwyczaju, który był za czasów Ziobry, że sędzia, która podjęła decyzję niezgodnie z oczekiwaniami rządowej prokuratury, natychmiast była atakowana, organizowano na nią nagonkę, a wręcz wszczynano postępowania dyscyplinarne. Chodziło o to, aby sędziów zastraszyć, by wydawali wyroki takie, jakich oczekuje Zbigniew Ziobro, bo jak nie, to dyscyplinarka. A wiadomo, kto jest rzecznikiem dyscyplinarnym. Byli wtedy zaufani ludzie Ziobry, którzy wykonywali wszystkie polityczne polecenia. Takie były realia. Dzisiaj sędzia podjęła taką decyzję. Zobaczymy, czy prokuratura się od tego odwoła i zobaczymy, co powie sąd drugiej instancji.